Witajcie w kolejnym weekly vlogu. Zapraszam do oglądania.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my
Jeszcze tydzień temu chodziłam z gołym brzuchem, a teraz co? Czapka, szalik. I znowu mamy zimno. Mamy 2 stopnie. Też tak uważacie, że muzyka latinowska jest dobra na wszystko? Słuchając takiej muzyki, mam wrażenie, że jestem w ciepłym, pięknym miejscu, na plaży, drineczek. Właśnie zobaczyłam, że zapomniałam zatankować. Mam tylko jeszcze 20 km do przejechania. Ale to z powrotem jak będę wracać, bo jadę na rzęsy, więc ojej. Dlaczego tankowanie tak boli? Boli jeszcze bardziej niż wcześniej. Z racji tego, że jajka są teraz moim głównym produktem żywieniowym, znalazłam super przepis, może nie przepis, ale raczej sposób na przygotowanie jajek oraz sposób na szybkie obranie gotowanych jajek.
Jajka przed gotowaniem lekko stukamy, wkładamy do wody, gotujemy normalnie. Oczywiście zalewamy zimną wodą po gotowaniu. Czekamy aż, w sumie nie musimy czekać, aż wystygną. Wkładamy do pojemniczka, zamykamy, wstrząsamy i w tym sposobem jajka miały się same obrać. Niestety u mnie to nie wyszło, chyba za mocno stuknęłam jedno jajko i po prostu się mi rozwaliło, ale na szczęście te drugie ocalało, więc super się nadawało do udekorowania kanapek. Więc bierzecie sobie tarkę i trzecie sobie te jajko na tarce. Oczywiście dodajecie sól, pieprz, majonez, oczywiście to jest już od Waszej preferencji, ale powiem Wam, że bardzo miło się zaskoczyłam, ponieważ te jajko na kanapce starte było tak mięciusie, tak delikatne, po prostu było jakbyście jedli jakąś chmurkę, a nie jajko, więc nie dość, że kanapka super apetycznie wyglądała, do tego też naprawdę smakowała. Polecam, spróbujcie.
I jak możecie zauważyć, troszkę nam się pogoda zepsuła. Padał śnieg, więc jest teraz dosłownie kilka stopni na dworze, więc what the fuck is happen, I don't know. Jest już kwiecień, a pogodę mamy jak w lutym. Powiem Wam szczerze, że w sumie nic takiego u mnie się nie działo, oprócz tego, że jak widzicie, trochę zmieniła mi się fryzura. Zrobiłam sobie grzywkę. Jakoś tak zatęskniłam i jakoś tak w grzywce czuję się tak jakoś inaczej, powiem szczerze. Mam wrażenie, że daje mi ona jakiegoś charakteru. Nie wiem, jest trochę ciężko z ułożeniem, bo ja nie umiem układać grzywki i oczywiście sama ją sobie obcięłam, nie wiem, chociaż tym razem mi się nawet spoko udało, powiem Wam <laughs> szczerze. Ale ona najlepiej wygląda, jak ma tak miesiąc, więc ona po obcięciu jeszcze taka jest dziwna, ale potem już zaczai, co jest 5. Z włosami nic nie robiłam, więc planuję sobie je dopiero rozjaśnić za jakiś czas. I w sumie mam już półki, zobaczcie. Ale to jeszcze nie są udekorowane tak, jakbym chciała, więc to na pewno za jakiś czas nagram filmik, jeszcze jak sobie je fajnie udekoruję. I powiem szczerze, że nie mam na razie pomysłu. I oczywiście w mojej głowie, o nie, mam za mało roślin teraz, bo mam tyle miejsca, żeby je powkładać na półki. Teraz nie mam roślin, więc moje życiowe dramaty są po prostu straszne, naprawdę. Jak wspomniałam, u mnie za bardzo się nic nie działo, oprócz tego, że dostałam prawdopodobnie zapalenia żołądka albo jelit. Nie mam pojęcia jeszcze, co mam. Czy może mam SIBO? Nie mam pojęcia, jeszcze nie byłam u lekarza.
Z tym, ale mam taką sytuację, że cokolwiek zjem, to boli mnie brzuch. Jak wcześniej widzieliście, robiłam jajka i jajka są, gotowane jajka są jedną z niewielu rzeczy, które powodują, że nie powodują u mnie boleści brzucha. Więc cokolwiek zjem, mam mocne ataki bólu brzucha, zwijam się dosłownie przez 3 godziny. Opowiadałam w sumie o tym ostatnio na Instagramie Wam, że prawdopodobnie myślę, że może to przez kreatynę, poprawię się, kreatynę, nie keratynę, kreatynę, czyli tą taką, co się bierze do wspomagania mięśni przed treningiem albo po treningu. Jeśli mi nie wierzycie, to sprawdźcie sobie skutki uboczne brania kreatyny. Ja po prostu nie mierzyłam sobie już później tak naprawdę, ile biorę, czy dozwoloną dawkę, czy nie. Myślałam, że te boleści brzucha potrwają 3-4 dni, ale już mija tydzień. Także dalej jest to samo. Cały czas testuję, co mogę jeść, a czego nie. I jak na razie to mogę jeść jogurty sojowe z owocami, oczywiście z jagodami, truskawkami, tak z orzechami mogę jeść. Nie mogę jeść warzyw, nie mogę, raz jadłam brokuła, to znowu się zwijałam. Ostatnio próbowałam awokado, to też się zwijałam. Więc u mnie trochę jest ciężko z tym i troszkę mnie to już dobija, powiem szczerze, bo no ciężko jest nie jeść rzeczy, których się lubiało jeść, a nie ogólnie normalnych takich posiłków pełnowartościowych. Wiem, że na seler mam uczulenie, ale ja nigdy nie miałam żadnych jakby dolegliwości bólowych po jedzeniu selera, więc to jest taki troszkę temat rzeka. Wiem, że będę musiała mieć gastroskopię, niedługo mam wizytę u lekarza takiego rodzinnego. Zapytam się mojej pani, co mam robić. Oglądałam dużo filmików, że może właśnie mam to SIBO, ale jak słyszałam, że praktycznie wszystko przy SIBO trzeba wyeliminować, to się przeraziłam, ale w sumie powiem, że jestem na to gotowa i powiem Wam, że już powoli mam coś takiego, że nie ciągnie mnie do takich rzeczy typu właśnie jak pizza, McDonald's, kepsa <laughs> na przykład. Bardzo lubiłam kiedyś jeść kepsa.
Bardziej mi tak brakuje czegoś słodkiego, bym powiedziała. Bardziej ostatnio spróbowałam pół ciastka, Szymek kupił takie karmelowe. Nie bolał mnie po nich brzuch, więc plus. <laughs> Ale nie mogłam się powstrzymać i to był piękny moment. Także nie wiem, o co chodzi. Najgorsze jest to, że ja staram się też schudnąć, staram się mieć takie naprawdę dobre posiłki, dobre jakościowo a tu nagle bam, nie możesz jeść na przykład spaghetti, nie możesz jeść no takich podstawowych posiłków, nie mogę mieć smażonych jajek, unikam ogólnie smażonych rzeczy. Ostatnio przez 2 dni jadłam pieczony pierś z kurczaka w piekarniku. Miałam już ich dość po 2 dniach. Więc ostatnio też jadłam łososia i nie wyszło mi to za dobre. Dzisiaj łososia z ziemniakami i cukinią. I coś jeszcze tam było? Nie wiem, buraczki chyba. No to mnie skręcało. A dzisiaj planuję też zjeść łososia takiego gotowanego, więc zobaczymy. Widzieliście, że jadłam na kanapce, więc dzisiaj też był mój test tego, czy będzie mnie bolał brzuch. Jak na razie mi nie boli. Ja zazwyczaj mam tak, że pół godziny po jedzeniu do godziny i mam boleści. Więc świetnie. Powiem Wam, że nawet nie jestem w stanie powiedzieć, co mogło spowodować moje bóle brzucha. Leczę się tam jakimiś probiotykami, iberogasem. Super mi pomaga, <laughs> ale już po tygodniu powiem Wam, że codziennie piłam ten iberogast. Już nie działa chyba na mnie, bo wczoraj mi w ogóle nie pomógł. Muszę odstawić kawę, co jest dla mnie najcięższe w tym wszystkim. Nie wiem dlaczego, ale chociaż jedna dziennie kawa by mnie tak usatysfakcjonowała. Powiem Wam, że przez tydzień może raz nie piłam kawy. Oszukiwałam się i piłam kawę. W ogóle sałata mi nie powoduje żadnych bólów, więc plus dla sałaty, ale bałam się jeść na przykład pomidora, bo czytałam, że pomidory mogą powodować podrażnienie żołądka. Bałam się jeść rzodkiewkę, w ogóle nie jem w ogóle praktycznie warzyw. Jest naprawdę bardzo ciężko dla mnie, bo ja kocham warzywa. Ja kocham wszystko po prostu. Ja uwielbiam jeść wszystko. Nie ma takich rzeczy, które ja na przykład nie lubię jeść. Mam troszkę taką niezaciekawą sytuację. Ale co? Ale co, trzeba sobie poradzić. Właśnie ta kawa tak mi po głowie chodzi, ale muszę się powstrzymać po prostu. Więc niedługo idę do lekarza. Zobaczymy, co mi powie, ale myślę, że prawdopodobnie będę musiała mieć gastroskopię. Ale plus jest taki, że tutaj robią w narkozie, bo raz miałam robioną gastroskopię na żywca.
Więc do tej pory to pamiętam. Wiecie co, nie wierzę kobietom, jak one mówią, że po porodzie zapominają ból. Nie wierzę im. Naprawdę, bo ja pamiętam każde straszne wydarzenie, które się u mnie w życiu wydarzyło, związane z bólem na przykład, z jakąś traumą. A myślę, że poród to jest <laughs> trauma. Dobra, już muszę przestać poruszać ten temat porodu, bo zostanę jakąś anty coś tam. Nieważne, <laughs> nieważne, nieważne. Więc to jest duży plus tutaj, że usypiają cię, robią badanie, więc w sumie z tamtej gastroskopii nic za bardzo nie wyszło. Ale powtórzę się, ja zawsze od urodzenia miałam problem z jelitami, z żołądkiem, z brzuchem. Ostatnie takie bóle miałam 5 lat temu i leczyłam się rosołem. Przez miesiąc czasu piłam tylko rosół i warzywa z rosołu, i mięso z rosołu jadłam. Więc teraz też się leczyłam rosołem. Myślałam, że mi pomógł, ale to jednak było za mało. Ja ogólnie bardzo lubię rosół, wiem. I wtedy mi to pomogło, powiem szczerze. Ale teraz tylko 2 razy robiłam rosół. Więc muszę wrócić do robienia rosołu. Także tak żyćko leci u mnie. Na pewno dam Wam znać, co mi lekarz powie, czy będę już po gastroskopii, co wyszło. No mam nadzieję, że nie mam jakiegoś... Wiecie co, jak się googluje, co wyskakuje. No. Więc fajnie by było wiedzieć w końcu. W końcu fajnie by było wiedzieć, co mi dolega. Bo przez całe życie nikt tego nie potrafił zgadnąć. Także powiem Wam, że do wszystkiego idzie się dostosować. Chociaż jest ciężko, ale myślę, że niedługo będę potrzebować jakiejś diety, może lekkostrawnej. Zobaczymy. Także dziękuję Wam za oglądanie. To już w sumie wszystko. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!